Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, jakiś czas temu pokazałem Państwu, że moja kolekcja monet, część z monet właśnie z mojej kolekcji drugiej RP, monety srebrne, głównie 10-złotówki, pokryły się brzydkim zielonym nalotem w momencie, gdy przechowywałem je właśnie w holderach. Pokazałem to Państwu, komentarze pod tym filmem były bardzo zróżnicowane, pisaliście zostawić, pisaliście umyć. Ja zdecydowałem, że te monety na razie zostawię. Natomiast pierwszy krok, który trzeba zrobić tymi monetami, to moim zdaniem wyjąć je z tych holderów, po to, żeby dalej jakby ten nalot zielony jakby nie postępował. I właśnie dzisiaj na tym filmie podzielę się z Państwem moimi wrażeniami z takiego unboxingu monet, które były właśnie w tych holderach przechowywane mniej więcej półtorej roku. Zapraszam Państwa na odcinek. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, teraz można kliknąć przycisk subskrypcji, kliknąć dzwoneczek, tym samym nie ominą Was kolejne materiały, które dla Was przygotowuję. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, brzydki zielony nalot. Ja Wam to pokazałem, tutaj mam powyjmowane karty właśnie z tego albumu, który Wam ostatnio pokazywałem i tutaj część monet, zaraz przyjrzymy się tym monetom bardziej dokładnie. No pojawił się na nich taki zielony nalot. Nie są to, słuchajcie, monety w stanach, nie wiem, pierwszych, w stanach menniczych, dlatego też no, nie jest mi jakoś specjalnie szkoda dokładnie tutaj tych, zwłaszcza tych monet z głową kobiety. Natomiast mimo wszystko jestem lekko zaskoczony właśnie, że takie zjawisko nastąpiło. Jeżeli chodzi o troszeczkę odniesienia się do komentarzy, które pisaliście pod poprzednim filmem, słuchajcie, te holdery, które tutaj są użyte, to są holdery niemieckiej firmy Leuchtturm, więc raczej nie obstawiałbym, że sama folia czy jakość wykonania tych holderów jest zła. Natomiast bardziej obstawiałbym, że monety te mogły być umyte nieprecyzyjnie jakoś, nie wiem, z jakimś użyciem jakiegoś środka chemicznego, który właśnie po odcięciu powietrza zaczął w ten sposób na monecie reagować. Przyznaję, że jeżeli sobie prześledziłem dokładnie tutaj historię co po niektórych monet, ale zwłaszcza monet 5-złotowych, których akurat tutaj nie mam, to wiem, że sam na pewno też jedną albo kilka z tych monet myłem i na nich również pojawił się właśnie ten zielony osad. Natomiast jestem pewny, że części tych 10-złotówek, chociażby tych głów kobiety, czy tutaj tego Piłsudskiego 34, no ja ich na pewno nie myłem, natomiast no, co zrobił z nimi poprzedni właściciel przed zakupem, tego nie wiem. To, co jest również bardzo ciekawe, że monety te nie były kupowane za jednym razem. Jeżeli chodzi o czas, w którym one były przełożone do holderów, słuchajcie, większość tych monet była kupowana mniej więcej w okolicach marca, kwietnia 2020 roku.
Słuchajcie, monety te są włożone do tanich kart na holdery, bo stwierdziłem, że holdery owszem kupię lepszej jakości, natomiast same karty z racji tego, że nie mają kontaktu z monetą, nie było to dla mnie aż tak istotne. Natomiast teraz chciałem Wam pokazać jedną rzecz, no, która jednak okazuje się, że jest dosyć istotna. Słuchajcie, monety, holdery te są o tyle fajne, że jest to fajna, gładka folia. Tutaj zwróćcie uwagę, że mam fajną rękawiczkę, niestety przy zakładaniu mi się oberwała, a była to ostatnia, którą mam, muszę kupić nową paczkę. Słuchajcie, fajnie to wygląda, fajna, przejrzysta folia, natomiast mamy jeden drobny problem. Słuchajcie, spróbuję Wam w tej chwili wyjąć monetę z holderem i zobaczcie, ja się z tym naprawdę konkretnie siłuję. Dlatego, że ta folia jest gładka, folia na holderze również jest gładka, te folie najzwyczajniej w świecie się sklejają. I teraz mamy dwie możliwości. Jeżeli możemy albo właśnie jakoś spróbować tak sztucznie, o tak zrobić, żeby nam ten holder fajnie wyszedł. Natomiast jeżeli będziemy próbowali robić to na siłę, spróbuję Wam to zaprezentować. No tu akurat już też go ruszyłem, ale na tym widać. Ta folia w momencie, gdy próbujemy zrobić to na siłę, nam się po prostu tak marszczy, no, naciąga się. Tutaj to fajnie widać, ona się po prostu najzwyczajniej w świecie zniszczy. Ja i tak za chwilę będę, znaczy ja i tak będę za chwilę te holdery, znaczy te monety z tych holderów wyjmował, więc nie przejmuję się tym w tej chwili. Dobra, tutaj już może nie ma nic do wyjęcia, te dwie. Idziemy dalej i tutaj wyjmiemy sobie tego 34. No, zobaczcie, znowu to samo, tak? Czyli trzeba się troszeczkę powysilać. Ja już zdążyłem zauważyć, że te karty na holdery, które są troszeczkę droższe, nie mają takiej gładkiej struktury, tylko są bardziej porowate. No myślę, że to z tego właśnie powodu, żeby się to nie przyklejało tak, ta już była wcześniej wyjmowana, żeby się to po prostu nie przyklejało do monet. Dobra, to może na razie tyle, to sobie odłóżmy. Słuchajcie, generalnie stwierdziłem, że wszystkie te monety z tych holderów będą wyjmowane i zostaną przełożone na tackę. No ale zobaczymy, jak w ogóle ten zielony nalot. Wezmę sobie tutaj tą... Zaczniemy sobie od tych prostszych monet. Wezmę sobie tutaj tą głowę kobiety ze względu na to, że nie jest ta moneta jakoś specjalnie cenna. Zrobimy sobie zbliżenie. Tak, teraz mam lepszy kadr. Słuchajcie, dobra. No i rozpakowujemy.
Mamy. Dobra, słuchajcie, zobaczcie. Zobaczcie, jak ta moneta wygląda. Trochę zmienimy oświetlenie, żeby to było tutaj lepiej widoczne. Widzicie? Zielony nalot. Zrobimy sobie jedną rzecz. Zobaczymy, czy ten nalot schodzi po prostu poprzez potarcie. Ja wiem, że to może tutaj przez niektóre osoby być w tej chwili traktowane jako zwykłe barbarzyństwo. Natomiast umówmy się, że ja za tą monetę dałem mniej więcej 40 zł, więc nie mam żadnych oporów, żeby właśnie w ten sposób ją potraktować. No ale jak widać, nie schodzi to, więc jest to jakaś reakcja powierzchniowa. Weszło to w monetę, tak bym powiedział. Przyznam szczerze, że tak jak pisaliście, żeby to zostawić, no nie jestem przekonany do tego. Najzwyczajniej w świecie mi się to nie podoba. No nie wygląda ta moneta zbyt estetycznie, no ale mycie całej monety w jakimś płynie do srebra i wyczyszczenie jej, jak to się mówi, do zera, no też uważam nie jest dobrym pomysłem. Jeszcze można by spróbować miejscowo jakimś patyczkiem, no ale też myślę, że, znaczy mam tu na myśli patyczek z tym wacikiem na końcu, ale myślę, że po takim zabiegu te miejsca również byłyby na tej monecie widoczne. Dobra, odłóżmy sobie tą 10-złotówkę z głową. Holdery do wyrzucenia. Jak widzicie, wszystkie te holdery to są holdery Leuchtturma. No i na pewno nie są to żadne podróbki, bo kupowałem je w sklepie normalnie, więc myślę, że no, chociaż nie wiadomo. Dobra, następny mamy Piłsudskiego. No tutaj również. Tutaj widać ten zielony osad. Tutaj na włosach. No od strony orła jest troszeczkę lepiej. Nie ma. Natomiast tutaj niestety jest. Idziemy dalej. 32 ze znakiem mennicy. No tutaj bardzo wyraźne ślady tego zielonego na policzkach. Od strony orła mniej, tylko tutaj zobaczcie na łapach orła to widać. Natomiast tutaj no na policzku, na tych najbardziej wystających częściach, które miały styczność z holderem, brzydki zielony nalot. No i podobnie jak na tamtej monecie, delikatne pocieranie. No tutaj niewiele, niewiele zmienia. Ja jeszcze za chwilę wezmę wodę destylowaną i ten patyczek kosmetyczny, zobaczymy jak to pójdzie. No i jeszcze mamy jedną, również 32 bez znaku mennicy.
To co ciekawe, słuchajcie, zobaczcie, podobnie jak w tamtej monecie, mamy na łapach orła ten nalot, natomiast nalot nam się pojawił również na tej powierzchni tutaj pomiędzy łapą a skrzydłem, powierzchnia, która jest no głębiej, więc tutaj no nie powinno być styku tej folijki z monetą, no a też ten nalot w takim miejscu mamy. No i tutaj standardowo, podobnie jak w tamtych monetach, mamy nalot tutaj na końcu tego czepca i też na tych najbardziej wystających elementach monety. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Zobaczymy, co tu jeszcze, która z tych monet jeszcze, bo tak na już wymaga interwencji. Jeszcze może wyjmiemy sobie tutaj tego ten 39. Zobaczcie, widzicie, jak to wygląda? W momencie wyjmowania ta folika jest tak wręcz zrywana. Ja próbowałem, teraz tego nie potrafię zrobić na filmie, natomiast w ekstremalnym przypadku jesteście w stanie to po prostu zerwać, tak? Czyli wyrwać dziurę w tym holderze, mówiąc wprost. Zobaczymy, co mamy. 39. Bardzo ładna moneta swoją drogą. Fajny stan. I tutaj nie widać zielonego. Tutaj może troszeczkę, nie wiem, czy to będzie widać tutaj na ogonie orła. Natomiast ze strony z wizerunkiem Piłsudskiego na policzku już się zaczyna właśnie ten zielony nalot pojawiać. Dobra, odkładamy sobie monetę. I słuchajcie, w tej chwili drobne cięcie i zaraz pojawiam się jeszcze raz z patyczkiem kosmetycznym i spróbujemy na tej 10-złotówce, na monecie najmniej wartościowej, spróbujemy, czy da się to zmyć. Dobra, słuchajcie, mam patyczek kosmetyczny, wacik, odrobina wody demineralizowanej na waciku i spróbujemy. Bierzemy sobie tutaj dziesiątkę, która jest w takim gorszym stanie. A weźmy tą dziesiątkę, jest generalnie w słabszym stanie, więc nie będzie żal, jeżeli coś pójdzie nie tak. No i zobaczmy, co się stanie z tą monetą w momencie, gdy spróbujemy to przetrzeć. No już Wam powiem, że no nie schodzi to tak łatwo. Jest to coś, co siedzi głębiej w monecie, a nie tylko na samej powierzchni. Zobaczymy. Ja to jeszcze raz powtórzę, ja tutaj nie mam obaw, jeżeli chodzi o samą monetę, ponieważ jej stan już nie jest jakoś specjalnie piękny, więc tym samym, no ale zobaczcie, tu Pomimo tego, że no staram się też nie za mocno, ale jednak lekko przetrzeć, dalej wyraźnie mamy zielone ślady. Więc myślę, że tutaj jedynie jeżeli chodzi o wyczyszczenie tego, no to w grę wchodzi jakiś środek chemiczny, jakaś kąpiel tej monety, czy chociażby w sodzie oczyszczonej, metoda soda oczyszczona plus aluminium. O tym też pisaliście w komentarzach pod poprzednimi filmami. Dobrze, słuchajcie, krótkie podsumowanie. Karty, album na monety kosztował mnie niedużo, bo powiedzmy sama okładka to nie jest jakiś specjalny wydatek, kupicie za 20 zł. Karty kosztują mniej więcej 2 zł. Holder to jest w granicach 30 groszy w tej chwili. Wydałem na to nie jakieś specjalnie duże pieniądze. Natomiast po półtorej roku uważam, że wszystkie te monety trzeba wyjąć i przełożyć gdzieś indziej. Pytanie gdzie, bo przyznaję się szczerze, że na chwilę obecną jeszcze nie wiem. Zastanawiam się nad tymi najprostszymi tackami, które można kupić za kilkanaście złotych z tą foliową zasuwką, po to, żeby monety, mówiąc wprost, leżały i mogły oddychać. Drugą opcją są te tacki troszeczkę droższe, te, które Wam ostatnio pokazywałem, które również można układać jedno na drugie, chociażby z tej firmy Leuchtturm. One mi się bardzo podobają, jeżeli chodzi o jakość wykonania, natomiast jest to już zdecydowanie droższe, bo tak jak tu widzicie, holdery 30 groszy, strona 2 zł, a album gdzieś 20 zł, no to tam jedna tacka, na której się ułoży, nie wiem, 30 monet, no to jest koszt rzędu 60 zł. Ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o monety drugiej RP, chociażby 10 złotówki czy 5 złotówki, o zobaczcie, tutaj akurat ta była wcześniej wyjmowana, to jest kolejna wada tego, że jeżeli byście przez przypadek album złapali do góry nogami, to te holdery, które nie zdążyły się przykleić, wam najzwyczajniej w świecie wypadną. Więc możemy powiedzieć, że moneta jest zabezpieczona, no ale mimo wszystko no trochę szkoda, jeżeli by to były bardziej cenne monety i trzeba byłoby je zbierać z podłogi. Dobrze, słuchajcie, więc moje wnioski są takie, że ja na razie od holderów trzymam się z daleka. Te monety pójdą na tackę, jeszcze nie wiem dokładnie na jaką. Nie będę tych monet dawał do kapsli, bo no nie wiem, słuchajcie, ale wydaje mi się, że głównym powodem tego, że pojawił się ten zielony nalot, było to, że moneta została odcięta od powietrza, stworzyła się jakaś hermetyczna mikroatmosfera i zaczął się wytrącać ten zielony nalot. Jeżeli zamknę monetę w kapslu, no to de facto efekt będzie dokładnie ten sam, tak? Czyli zamykam ją szczelnie od świata zewnętrznego. Myślę, że w momencie, gdy tutaj moneta będzie miała dostęp do powietrza, to to zjawisko nie powinno wystąpić, ale to są tylko i wyłącznie moje domysły. Słuchajcie, jeżeli macie wiedzę popartą jakimś konkretnym doświadczeniem, że mylę się, to napiszcie mi to proszę w komentarzu, ja sobie to wszystko na pewno pozbieram i jeżeli się będzie taka potrzeba, no to jakaś aktualizacja tego materiału się pojawi. Słuchajcie, to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Troszeczkę dla mnie jest to z jednej strony pesymistyczne, bo jestem rozczarowany tym, że monety jakby, no, pogorszył się ich stan, natomiast z drugiej strony cieszę się, że będę miał po prostu te monety wyjęte z holderów i będzie do nich najzwyczajniej w świecie dostęp. Nie są to, słuchajcie, monety w stanie menniczym, nie są to monety lustrzane, gdzie dotknięcie tej monety powoduje to, że tracimy jakby wartość, no, jest to katastrofa, tak, mamy odcisk palca na takiej monecie. Są to monety obiegowe i wydaje mi się, że jeżeli będą leżały na tacce, będzie można sobie tą monetę, o właśnie w ten sposób, jak teraz pokazuję, zabrać, pooglądać, porównać, no to tylko na plus. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę i zapraszam na kolejne materiały. Dzięki, cześć.